Według mediów Zełenski gra na nowe otwarcie polityczne w Polsce. Polsko-ukraińską kością niezgody stało się zboże. Według dziennika Gazeta Prawna Warszawa przypomina Zełenskiemu, że Polska wciąż jest krajem rolniczym i że to, co robi Kijów, uderza w polskie interesy ekonomiczne. Ten zdaje się tego nie dostrzegać, jest zdeterminowany, by zmusić Polskę do zniesienia zakazu obrotu ukraińską pszenicą, kukurydzą, rzepakiem oraz słonecznikiem po 15 września. I jak mówił w Kijowie podczas niedawnej wizyty prezydenta Andrzeja Dudy, takie decyzje obiecała mu sama Ursula von der Leyen. Dziennik Gazeta Prawna ocenia, że ukraiński prezydent może mieć rację, bowiem wszystko wskazuje na to, że ma za sobą poparcie Berlina i Paryża. We wtorek niemiecki minister rolnictwa powiedział, że polski zakaz importu ziarna z Ukrainy jest nie do utrzymania. To jest niedopuszczalne. Podobne opinie w tej sprawie wyraził francuski minister rolnictwa. Dziennik Gazeta Prawna zwraca uwagę, że jeśli te informacje się potwierdzą, to w środku kampanii wyborczej w Polsce Zełenski, korzystając z podziału w UE, otworzy nowy front sporu Zjednoczonej Prawicy z Brukselą i krajami Starej Unii. Niewykluczone, że znudził się partnerami z PiS i gra już na nowe otwarcie polityczne w Polsce.